Hej, hej, witajcie drogie panny, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami <clears throat> wróżb i cennikiem. I jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. A jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć. Czasem mówicie, że blog nie działa. Blog działa, tylko jest wyłączona wróżba cygańska. I no, jeżeli są terminy zarezerwowane, a czasem się zdarza tak, że są zarezerwowane z wyprzedzeniem o tydzień lub dwa tygodnie, no to no, musicie się po prostu przesunąć w tych datach, tak? Jest też taka opcja, moi kochani, że <clears throat> że czasem po prostu z dnia na dzień jest wolny termin, tak? Że po prostu nie ma reguły, więc poobserwujcie to. Dobrze, moi drodzy, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Osoby, które jeszcze nie subskrybowały mojego kanału, bardzo gorąco zachęcam i nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Już nie będę za dużo gadać, zatem zobaczmy, drogie panny, co tu się będzie u Was działo w finansach. Finanse. Finanse ym, dla panny na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Drogie panny, dużo niewiadomych, jeśli chodzi o finanse. Być może w coś nowego weszliście i nie wiecie, w czym jest rzecz, albo ktoś Was próbuje oszukać, tak? I tutaj coś ukrywa. Miejcie oczy szeroko otwarte. To nie musi się zadziać, tak? Ale, ale tak jakby karty ostrzegają. Uwaga również w tym miesiącu na portfele, na wszelkiego rodzaju dokumenty. Jeżeli faktycznie dojdzie do tego, że będziecie podpisywać dokumenty, Czy w banku, czy w pracy, czy gdziekolwiek. Uważnie czytajcie umowy, bo mogą być fajnie sporządzone, ale jak to zawsze często bywa, małym druczkiem są jakieś haczyki napisane prawie nieczytelnym, więc moi drodzy, na to zwróćcie uwagę. Co mamy w tle? No karty mówią też o działaniu. Tutaj jest jakby działanie zespołowe, tak? Czyli nie w pojedynkę. Macie złapać umiarkowanie, balans, równowagę yy, i się nie poddawać w tym, co robicie. To, co zasiejecie, będziecie zbierać plony, niekoniecznie od razu teraz, ale jesienią yy, będzie obfitość na pewno. Dociągamy karty, moi drodzy. <clears throat> Ta karta siedmiu mieczy niekoniecznie może mówić o złodzieju, też może mówić o waszej przebiegłości, żeby się nie dać wykiwać, żeby po prostu ta intuicja, bo księżyc to nie tylko też lęk, ale też intuicja, tak? Kierujcie się tą intuicją, jeżeli wam jakieś podszepty czy po jakieś głosy podpowiadają coś tam, no to po prostu bądźcie czujni, tak? No i jest właśnie znowu ponownie łapanie tej równowagi. No zobaczcie, może też jest tak, że wy sami siebie oszukujecie tutaj. <clears throat> Mam na myśli swój organizm, że może pracujecie w dwóch miejscach, jest źródło dochodu z dwóch miejsc, a po prostu nie ma czasu na odpoczynek, dlatego też ta karta balansu może się pokazywać, tak? Więc moi drodzy, tu trzeba... <clears throat> No jest też dokonywanie wyboru lub też no, fajna, fajna atmosfera, tak? Uwaga też, by się nie wdać w sytuację romansową, jeśli chodzi o pracę. Co mamy w tle? No jakaś transformacja, coś trzeba zmienić i może też się pojednacie, pogodzicie w, w pracy. Nowe, nowe spełnienia marzeń, może się pojawić miłość, zauroczenie w pracy, bądźcie na to wyczuleni i ostrożni. No bo może poprzez uczucia, uwiedzenie ktoś może was po prostu uwieść, a później może was krzywdzić, więc tutaj też może być to oszustwo. Nie dajcie się wykiwać. W każdym bądź razie karty ostrzegają. Nie jest źle, bo y, y, tak jak będziecie zasiewać te plony, no to będziecie zbierać te plony. Nie od razu, dopiero jesienią będą takie duża ilość obfitości, ale nie jest najgorzej. Pamiętajcie, żeby też spełniać się, yy, robić to, co kochacie, tak? To jest też bardzo istotne, żeby robić yy, to, co się lubi, nie? Bo może też robicie to, co musicie, tak? I to też jest oszukiwanie samego siebie, bo, bo jesteście w czarnej dupie po prostu. Idziecie do tej pracy i nie spełniacie swoich marzeń. I teraz zobaczymy, moi kochani, co w uczuciach i w miłości dla Panny na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Uczucia, miłość, przyjaźń. No i jest kochanka, tak? Czyli kapłanka, przepraszam, ale jako kochanka, ja to jakoś od razu zobaczyłam. Zwróćcie uwagę na równowagę w dawaniu i braniu. Może to być też osoba młodsza od Was, może też być dużo plotek, zwróćcie na to uwagę. No i karta drzewa, karta mówi stop, tak? Czyli zwróć uwagę na swoje zdrowie, czy takie życie, jakie prowadzisz, czy towarzyskie, czy jeśli chodzi o pracę, czy to Ci odpowiada, czy odpowiada Twojemu zdrowiu. Jeżeli też masz rodzinę, starsze osoby, warto je odwiedzić. No drzewo genealogiczne, czyli no nie wiem, rodzice, dziadkowie, warto na nie zwrócić uwagę, no lub też młode osoby, tak, czyli też może warto tutaj kogoś odwiedzić. Niektóre osoby mogą też jechać, planować jakiś urlop, by wyjechać ze swoją połówką. Jak najbardziej tak. Um, więc y, takie tutaj są plany, ale jeszcze dociągnę karty, pomimo to, że jest karta stop, y, ale jakoś tak wyszła na końcu, więc y, dociągniemy. No tak jak powiedziałam, uwaga na te romanse w pracy, no bo jest ta karta kochanki, czyli tutaj wy możecie być też w roli kochanki lub no możecie być kochanka też, lub możecie kogoś ym, no być w takiej relacji trójkowej też, czy dwójkowej, że ktoś nie będzie chciał ujawnić tych uczuć na początku, może też nie będzie pewien tych uczuć, ale słuchajcie, miłość jest i to jest miłość, <clears throat> miłość odwzajemniona i to jest najpiękniejsze. As denarów. Jest szansa na rozpoczęcie czegoś nowego, więc może najpierw będzie od takiej ukrytej znajomości, no ale później ta roz, znajomość może się rozwinąć. No jest też dużo lęku, nie, niewiadomej. Być może wasz partner lub partnerka y, lub wy byliście bardzo skrzywdzeni i teraz po prostu będziecie starać się to zmienić i będziecie próbowali wejść w nową relację. Jest szansa na, na, na fajną, długą relację. Co mamy w tle? No właśnie, koniec cierpienia, uleczanie poprzez miłość. Wow, ale fajne karty. No macie szansę na zbudowanie fajnej relacji, takiej stałej relacji, może nawet zbudowanie rodziny. No może też tutaj karty pokazują, że warto pokazać tej osobie, że jesteście rodzinni, że może też zabierzecie kogoś w grono rodziny, przedstawicie. No tutaj są, wiadomo, no słuchajcie, przez ten miesiąc może się dużo wydarzyć, ale mm, no jest ten niepokój, jest ten lęk, ym, No też niektóre osoby mogą być ukrywane, tak? Więc tutaj też tak może być. <clears throat> Jeżeli tak faktycznie jest, jest to dopiero nowa relacja, świeżo się poznaliście, no to nie starajcie się też niczego przyspieszać, tak? Bo ten król buław to może być też wasza energia, że będziecie próbowali szybko wszystko ogarnąć w szybkim tempie. Karty pokazały, że to ma rację bytu i ma szansę być, jak i również ten as denarów mówi o tym, że to może być fajna, trwała relacja, ale musi być równowaga, tak? W dawaniu i braniu, jeśli chodzi o uczucia, o miłość, okazywanie. No i jeżeli jest, jesteście na razie jakby ukrywani, no to dajcie szansę tej osobie, żeby ona rozwinęła skrzydła i no, nabrała pewności co do was, tak? Bo tutaj jest, no, ten księżyc to też jest lęk. Może też tutaj ta relacja prowadzić was do wzrostu duchowego. To nie musi być też relacja miłosna, to może być taka świetna, zajebista przyjaźń też, tak? No, która może się przerodzić też w fajne uczucie. Więc może też na razie będzie też tak, że będziecie się z kimś spotykać, być może wy będziecie ukrywać uczucia do kogoś lub ta osoba, tak? Ona będzie chciała was po prostu poznać na wylot i, i wiedzieć o was wszystko, więc tutaj e, takie są informacje. No ale dobra, zobaczymy, e, zobaczymy teraz, co nam pokażą karty Lenormand, co nam one chcą pokazać na ten miesiąc czerwiec. Karty Lenormand dla panny na miesiąc czerwiec. Karty Lenormand, panna na miesiąc czerwiec, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. No właśnie, trzeba rozgonić te chmury. Co do miłości, nie, nie, brak pewności siebie, no ale słuchajcie, jest ta osoba wam przeznaczona, no i dużo tajemnic, tak? Więc kochani, albo to jest osoba, która się dużo uczy, może być też jakimś nauczycielem, coachem, e, no albo wy po prostu możecie mieć wątpliwości, albo ta osoba wobec was może mieć wątpliwości co do uczuć, tak? Może ukrywać te uczucia, więc tutaj karty się powtarzają. Co mamy w tle? No zobaczcie, mamy księżyc, ale to też może być koniec tego lęku, może być też to do grobowej dechy, słuchajcie, osoba ważna, kluczowa w waszym życiu, tak? Jeżeli też no, jest tak, że kogoś starszego straciliście albo kogoś ważnego w swoim życiu, to ta osoba jest po tamtej stronie, ale ona na, na, nad wami czuwa, tak? Ona tutaj jest obecna. No i zobaczcie, hmm? Jakie fajne karty, no też ta kobitka się tutaj znalazła. Słuchajcie, to też może być informacja taka, że pomimo dużego lęku, ale to może być spełnienie marzeń i ta osoba może być najważniejszą osobą w waszym życiu, kluczową, do grobowej dechy. Też tak może być, więc no, kochani, jeżeli nie jesteście singlami, singielkami, rozglądajcie się, bo to może być dobry czas dla Was. E, te chmury trzeba rozgonić, tak? Czyli tutaj pozytywne myślenie odgrywa bardzo istotną rolę. Ym, uczucia, one są. Y, może ta osoba musi się upewnić swoich uczuć do Was, a być może Wy musicie się upewnić. No jest to wielką tajemnicą, ale wiecie, czasem te tajemnice więcej kręcą, nie? Jak nie możemy zdobyć tej osoby tak od razu na zawołanie, tylko jest to później, jest nam trochę pod górkę, to my często później tą miłość tak doceniamy, tak? Jesteśmy bardziej szczęśliwi, że wow, tyle czasu, a już no, moje marzenia się spełniły i w końcu tą osobę mam. E, kochani, jest też taka informacja, jeśli chodzi o Wasze zdrowie. Zwróćcie uwagę na zdrowie, na przede wszystkim na układ oddechowy, przeziębienia, płuca, oskrzela. E, nie, zad-, e, nie zaniedbujcie wszelkich przeziębień, bo to się może odbić na zapaleniu mięśnia sercowego. To jest bardzo istotna informacja, więc tu y, idziemy do lekarza, jeżeli coś się dzieje. Jeżeli palicie papierosy, starajcie się je ograniczać. Y, więc po prostu y, dbajcie o siebie, tak jak powiedziałam, układ oddechowy. Może to też być informacją, że warto pomedytować, popracować nad oddechem i to też może być właśnie bardzo ważne i wpływać na, na, na wasze samopoczucie, jak i wasze przyszłe życie, że będziecie umieli po prostu pozytywnie myśleć, odwracać te negatywne energie, tak? Pa, sygnifikator mężczyzny może mówić też, zwróć uwagę na swoje ciało, na swoje hormony, zrób kontrolne badania. Księga też może być tą właśnie niewiadomą. Ogólnie możesz zrobić kontrol serducha też, kardio, pójść do kardiologa, ale również krew, tak, serce to też jest krew, tak, czyli tutaj symbol, zrób badania krwi, sprawdź morfologię, sprawdź zwykłe, najprościejsze badania, czy u Ciebie wszystko w porządku. Jeżeli masz chęć nauki, to oczywiście jak najbardziej tak, korzystaj z wszelkiego rodzaju szkoleń, <clears throat> no bo to też może powodować jakiś tam rozwój duchowy, jak i również no wiedza, słuchajcie, nigdy wiedzy nie za wiele, tak? Także tutaj jak najbardziej tak, uczymy się przez całe życie, oczywiście tego, co lubimy najchętniej, więc to, to są dobre energie. No i zobaczymy tutaj kartę rady teraz, już patrzymy, co nam tu się pokazuje.
Współczuj innym, tak? Czyli też jeżeli rozmawiasz, warto rozmawiać z różnymi ludźmi, no i też no, wczuć się w tą rolę tego rozmówcy. No i wiecie, może też tak być, że wy może oczekujecie tego współczucia. Karta mi wypadła podczas tasowania, widocznie chciała się pokazać, już zobaczymy. Wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania, masz prawo zmieniać zdanie. Mm. Więc to też jest bardzo istotne. Moi drodzy, to by było na tyle. Ja Wam życzę udanego miesiąca, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by, by dostawać powiadomienia. Ja też staram się odpowiadać na wszystkie Wasze komentarze, które mnie ogromnie cieszą. No i życzę Wam wszystkiego dobrego. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Ściskam Was cieplutko i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Buziaki, papa, do następnego razu.